Roztrzęsiona Natasza Urbańska o dramacie w samolocie. Ludzie mdleli. Szokujące sceny. Ostatnio wyjątkowo często gwiazdy dzielą się swoimi przykrymi przeżyciami, jakie spotkały ich na lotnisku. Teraz do tego pechowego grona dołączyła również Natasza Urbańska. Szokujące, jak została potraktowana. Kariera Nataszy Urbańskiej. Natasza Urbańska swoją przygodę ze światem rozrywki rozpoczęła od castingu do musicalu Metro. Choć początkowo nie udało jej się zdobyć roli, nie zrezygnowała z marzeń i przy kolejnej próbie została przyjęta jako tancerka. Niedługo później zastąpiła Katarzynę Groniec, która musiała wycofać się z występów z powodów zdrowotnych, a Urbańska na stałe przejęła rolę Anki. W kolejnych latach intensywnie współpracowała z Januszem Józefowiczem przy realizacji licznych spektakli. Od 1993 roku jest związana z teatrem Studio Buffo, gdzie brała udział w wielu produkcjach scenicznych oraz programach muzycznych, m.in. Przebojowa Noc i Złota Sobota. W 2010 roku zagrała główną rolę w filmie 1920. Bitwa Warszawska w reżyserii Jerzego Hoffmana, do którego nagrała również utwór Śpiewka 1920. Jej występ został jednak chłodno przyjęty przez krytyków, otrzymała aż 3 antynagrody Węże, w tym w kategorii najgorszej aktorki. Urbańska wielokrotnie próbowała swoich sił w krajowych eliminacjach do Eurowizji. W 2013 roku, z okazji 18-lecia działalności artystycznej, zorganizowała jubileuszowy koncert w Studio Buffo. Rok później ukazał się jej kontrowersyjny singiel Rolowanie, a wraz z nim debiutancki album zatytułowany One. Niestety teraz Natasza musiała mierzyć się z dużo mniej przyjemną sytuacją. Na lotnisku została potraktowana skandalicznie. Inne gwiazdy niedawno również dzieliły się tym, co je spotkało w oczekiwaniu na wymarzoną podróż. Lotniskowe afery gwiazd. Pod koniec czerwca Julia Żugaj zameldowała się w mediach społecznościowych prosto z lotniska, skąd miała wyruszyć do Austrii. Niestety, plany szybko legły w gruzach. Lot został wielokrotnie opóźniony, a gdy pasażerowie w końcu zostali przetransportowani autobusem do samolotu, utknęli w nim bez możliwości wyjścia. Podobny chaos zapanował później także na pokładzie. Po wielu godzinach oczekiwania i niepewności Julia dowiedziała się, że lot ostatecznie został odwołany.
Rozczarowana wróciła do domu dopiero około 2 w nocy, tylko po to, by kilka godzin później znów pojawić się na lotnisku. W relacji poinformowała, że już od 6 rano czekała na kolejną próbę wylotu. Z podobnymi trudnościami musieli zmierzyć się także Małgorzata i Radosław Majdanowie, którzy kilka dni temu planowali rodzinny wyjazd do Turcji. Niestety, ich podróż rozpoczęła się od sporego zamieszania. Małgorzata, jak zawsze w kontakcie z fanami, nie omieszkała opowiedzieć w mediach społecznościowych o tym, co ich spotkało. Żeby nie było, że u nas jest wszystko perfekcyjne. Małą przygodę dzisiaj przeżyliśmy. Absurd i jeden wielki koszmar. Przypominam, że mieliśmy wylecieć o 8, a jest 12 i my nadal jesteśmy na lotnisku. Nie wiem nawet, jak opowiedzieć wam tę historię, żeby było logicznie. Wszystko zaczęło się od tego, że Radzio zapomniał pokrowca z marynarkami z domu, zaczęła. No więc, jak ta lawina ruszyła, zamieszanie się zrobiło, pełno toreb, jeszcze spotykamy znajomych i jak już siedliśmy w samolocie, Radzio zadaje pytanie, a gdzie jest twoja kabinówka? Małgorzata Rozenek postanowiła sama załatwić sprawę zagubionej kabinówki i wysiadła z samolotu. Zabrała ze sobą także dokumenty reszty rodziny, a bez tych i tak nie mogliby polecieć, więc wyproszono ich z pokładu. I w tym momencie Tadek, który, przypominam, był odpowiedzialny za tę kabinówkę, robi się cały blady i mówi, że też nie wie, gdzie ona jest, więc ja wyskakuję z prawie lecącego samolotu i biegnę jej szukać. Ogółem nikt nie zauważył, że nie mam walizki. A ja przebiegłam całe lotnisko, żeby ją znaleźć, relacjonowała. To, co relacjonowały Żugaj i Rozenek Majdan, to jednak nic przy tym, co musiała przeżyć Natasza Urbańska. Istny koszmar. Natasza Urbańska opowiedziała o skandalicznej sytuacji na lotnisku. W sobotę Natasza Urbańska podzieliła się nieprzyjemnym doświadczeniem związanym z podróżą lotniczą. Gwiazda zamieściła na Instastories serię nagrań, na których skarży się na polskie linie lotnicze. Jak się okazuje, artystka zasłabła na pokładzie samolotu LOT-u. Dzisiaj leciałam z Podgoricy LOT, naszą polską linią lotniczą. Ja rozumiem, że bywają awarie, ale w takich momentach załoga musi umieć reagować. Nie można dopuścić do takich sytuacji, że ludzie mdleją w samolocie. Mnie się nigdy, przez całe moje życie, nie zdarzyło zemdleć. Tym razem było inaczej, zaczęła.
Następnie Urbańska wyjaśniła, co było powodem utraty przytomności. Samolot był nagrzany do 50 stopni i nikt z obsługi nawet nie wpadł na to, by dać ludziom wodę. Dobrze, nie działają nawiewy, my się wszyscy wachlowaliśmy, ale kubek wody. 20 minut czekaliśmy na start, bo był opóźniony, bo lot był opóźniony godzinę, jak zawsze zresztą ostatnio. Takie traktowanie ludzi, w taki niezbyt sympatyczny, delikatnie mówiąc, sposób. Szef odpowiedział jednej pani, no, przecież mieli was uprzedzić, że nie ma wentylacji, opowiedziała Urbańska. Gdy sytuacja zaczęła wyglądać naprawdę poważnie, z pomocą pospieszył jej ukochany. Mój mąż w końcu nie wytrzymał tego i mówi, ludzie, dajcie wody. Nic się nie wydarzyło, więc ruszył tam, mimo że już wszyscy mieliśmy mieć zapięte pasy. I wyrwał temu facetowi kubek wody. A on, ale jaki jest problem? Zaraz startujemy, będziemy podawać wodę, zrelacjonowała. I dodała. Ludzie, przecież to jest nieludzkie traktowanie, tak nie wolno traktować podróżnych. Ja w tym czasie już naciskałam przycisk, żeby ktoś przyszedł i mi pomógł, już krzyczałam, zaraz zemdleję, zaraz zemdleję. Zresztą, parę osób też zemdlało na pokładzie oprócz mnie, grzmi Urbańska. Na zakończenie wokalistka przyznała, że nadal nie doszła do siebie i skrytykowała linię LOT. Nie mogłam tego nagrać, bo tu mi wszystko zdrętwiało i nie byłam w stanie nawet słowa wypowiedzieć. Jestem dalej zdenerwowana. Teraz to są nerwy, a wtedy to był szok termiczny, więc mogło dojść do jeszcze większej tragedii. Nasze polskie linie nie są przygotowane na takie sytuacje, ale to nie powinna być chyba nowość. Awarie się zdarzają i my to rozumiemy, ale trzeba umieć reagować. Dzisiaj to było przekroczenie wszelkich granic i norm obowiązujących w dzisiejszych czasach. W ogóle norm ludzkich. To było nieludzkie. LOT, wielki minus dla ciebie i wielki plus dla mojego męża. Ratował mnie tam jak lew, skwitowała. I co wy na to?